Kort numer jeden po zakończeniu tego meczu. Kaziewski, Janowski, Skiczek, Kałamaga. Kort numer trzy.
Pierwszy weekend lipca to już tradycyjnie w Świnoujściu Morski Tenisowy Turniej Gwiazd. Przez dwa dni znane postaci ze świata filmu i estrady rywalizowały na kortach tenisowych.
Cała ekipa, która będzie dla Was dwa dni się męczyła w trzech turniejach.
W turnieju po raz pierwszy już nie jako prezydent, ale jako radny sejmiku wziął udział Janusz Żmurkiewicz. Oprócz byłego prezydenta Świnoujścia udział wzięli też między innymi Karol Strasburger, Jan Englert, Robert Janowski czy Marcin Daniec. Zwycięzcami jubileuszowej dwudziestej edycji Morskiego Tenisowego Turnieju Gwiazd zostali Tomasz Gęsikowski i Łukasz Piecz w kategorii rodzinnych mikstów Anna Guzik i Wojciech Tylka, a w turnieju Art Business Mariusz Kałamaga i Piotr Miazga. Tym razem ogłoszenie wyników i rozdanie nagród odbyło się na imprezie zamkniętej w namiocie Miasta Kobiet. To nie przypadek, bo obie imprezy organizowała ta sama firma, Grupa Bono.